Achtung! Achtung! Rudi Sługusie, twoja bogini przesyła rozkazy.
Untersturmführer Tusk do twych usług, cesarzowo.
Zapewne zauważyłeś, że w tych wszystkich mediach społecznościowych cisną z nas, a w szczególności z ciebie, coraz większą bekę. Ponadto ujawniają nasze niecne plany, odsetek przeciwników eurokołchozu rośnie.
No nie da się ukryć, ostro jadą mi po rajtach.
Trzeba to skończyć. Przygotowaliśmy projekt tak zwanej Europejskiej Tarczy Demokracji. Powołana zostanie komisja, która między innymi będzie śledzić treści w mediach społecznościowych, oficjalnie będzie walczyła z zagraniczną dezinformacją i fake newsami. Jeśli komisja stwierdzi, że jakieś materiały mają zostać usunięte, to właściciele mediów społecznościowych będą musieli to usunąć. Oczywiście w rzeczywistości będziemy eliminować to, co nam nie odpowiada i karać frajerów, którzy podskakują. Skończy się nazywanie ciebie niemieckim agentem czy kukłą. Już nie będą się z ciebie śmiać, że cię tresuję jak psa, albo że stoisz przede mną na baczność.
Bardzo się cieszę, mam już dosyć ciągłego poniżania i wyśmiewania. Cesarzowa to jednak ma łeb, sam bym tego nie wymyślił.
I dlatego to ja rządzę tobą, a nie odwrotnie. Koniec rozmowy. Raus.
Spieprzam w podskokach, mein Führer.